Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Po niefortunnym skoku do wody i straceniu 1111 dusz, 1111 dusz. No cóż, zwiedzamy tą wyspę, zwiedzamy ten Paryż i pomyślałem sobie, Paryż, Paryż, wielki Paryż. Ale to jest 1700, któryś tam 92 rok, tak to było chyba na tej mapie. Więc Paryż może wyglądał w ten sposób. Ale tu są jakieś obrzeża nad wodą, więc to może być też jakaś wioska rybacka. Na razie pusto. Rozglądam się spokojnie i szukam, czy jest tu jakiś wróg, czy jest tu coś do znalezienia, czy jest tu jakaś skrzynia, czy coś tutaj można na przykład wejść i znaleźć i można. Czyli trzeba trochę pochodzić, co prawda jest trochę ciemno, przydałaby się jakaś pochodnia czy coś, no ale to są takie już wymagania duże. Jest jak jest i gramy. I idziemy. Na początku chcę powiedzieć, że jest problem. Gram na PS5, a tu jest właśnie historia o tym unieruchomieniu, czyli o tym, co mówiłem, o tym rąbie, który staje się biały, a potem czerwony. Tylko że trzeba taką lekką bronią właśnie doprowadzić do tego. Tu się szykowałem właśnie lekka, lekka broń. Mam na drugiej broni tarczę, więc wydaje mi się, że trzeba to zmienić. Nie wiem, czy akurat falcjon i szabla jest lekką bronią, ale jest inną bronią na pewno niż ten wachlarz. Więc można to sprawdzić, czy to będzie w ten sposób działało. Tam mamy westalkę. No a tu cały czas jest no cały czas ktoś może na siebie wyskoczyć, tak? Z boku, nagle z góry, z drzewa. Zablokowane. Taka informacja to nie, że tam nie można przejść, tylko że trzeba od drugiej strony otworzyć drzwi. I wtedy będziemy mieć skrót. Więc są porobione skróty. W miarę to wszystko tutaj, jeżeli chodzi o lokację, gra. Nie ma większych problemów i nie ma większych trudności. Dlatego myślę, że jak najbardziej to taka gra dla kogoś, kto nie chce się zrazić do tego typu gier, gdzie gdy zginiesz, to wszyscy wrogowie się odradzają, od nowa są i gdy zginiesz, to tracisz wszystkie zdobyte dusze. Tu możemy odblokować kolejne gniazdo. Mamy 4 gniazda już odblokowane, można tam je wypełnić.
A błąd jest taki, to co nie dokończyłem, na PS5 gram. Tu w tej lokacji podczas walki zawiesiła się konsola. I to na tej zasadzie, że nie można w ogóle nawet było wyjść z gry. Na szczęście nie musiałem
I will only be able to locate Monsieur de Vaucanson's workshop from an elevated position.
z gniazdka wyłączać konsoli, żeby ją zrestartować, tylko po jakiejś minucie, półtorej minuty takiego oczekiwania w niepewności wyskoczyła informacja, czy chcę zgłosić błąd. Oczywiście zgłosiłem. Nieszczęście było takie, że nagrywałem film w tym momencie i film się nie zapisał. To nie jest ten film, to jest następny, który nagrywałem. I na tamten moment, ja to tak nagrywam, bo nie wiem, czy w ogóle będę mógł kontynuować. Zacząłem jeszcze raz. I znowu w innym miejscu. To jest tak, jakby konsola nie dawała rady, bo ona miała jakiś obrót tam z tymi wachlarzami, pojawiły się jakieś błyski i nagle pach, freeze. Obraz się zaciął. I potem zacząłem drugi raz, cofnąłem się, przeszedłem tu wszystko, żeby było połączenie i znowu się zablokowało. W innym miejscu, w innej sytuacji, czyli jest tak, że w każdej chwili może się zablokować. Może tak jest na PS5. Ktoś jak gra na komputerze, to na przykład czegoś takiego nie ma. Ja na PS5 takie coś mam i na pewno padnie fala krytyki i od razu gra dużo straci, bo gra kosztowała 260 zł. Ja akurat nie jestem aż takim, tak bardzo nie reaguję agresywnie, ale jeżeli ktoś wydaje 260 zł i ma takie wyrzucanie z gry, no to jest zaraz bardzo duża krytyka. Tutaj zdobyłem manierkę. Chciałem sprawdzić, co ta manierka daje. Gdzie ona w ogóle jest? Ona jest tu. I to jest jakiś przedmioty zadania. Prawdopodobnie to są jakieś przedmioty do zadań pobocznych, gdzie spotkamy tam po drodze jakiegoś chłopka, który będzie potrzebował manierki. Chociaż nie, to jest manierka z wodą. A, dobra. Już zaraz to potem w następnej, w kolejnym, znaczy w tym odcinku powiem wam, gdzie się przydaje manierka. No i dobra, tu mamy przeciwnika, który śpi, właściwie się czai. Można do niego podejść na spokojnie, powoli, powoli, czerwony atak, cios, koniec.
Te fioletowe, tylko że w sumie z drugiej strony jak mieliby to zrobić, bo zawsze jest taki ten kolor, jaki to jest, zielony, fioletowy, seledynowy, nie wiem. Ta mgiełka po wrogu i nigdy nie wiesz, co on tam zostawił. Czy to będzie klucz, czy to będzie jakiś granat, czy to będzie... Ale chyba tak w większości gier jest, że masz taką niepewność. Tak jak otwierasz skrzynię i nie wiesz, co tam będzie. Nowi przeciwnicy. Psy. Psy, które przeważnie w grach Souls-like, w grach Dark Souls są nielubiane. Nielubiane dlatego, że są szybkie, zwinne, skaczą tu i tam, nie wiadomo dokładnie. Jak się zbiorą w grupę, to po prostu jesteś bez szans, bo są właśnie szybkie i trzeba je szybko opanować, zapanować nad nimi. Tutaj chciałem sprawdzić właśnie te psy. Tu można iść po prostu w górę i wtedy nie trzeba przechodzić z wszystkiego w dół. Tylko od razu w górę, jesteś od razu na dole. To taki zbitek słowny. Jest iść w górę, żeby być na dole. I mamy te psy. I znowu zablokowane drzwi, czyli trzeba do nich podejść od drugiej strony. Trzeba poszukać po prostu innego wejścia. I tutaj, na przykład o, tam jest taka barykada. Zawsze zachodzi takie podejrzenie, już teraz będę tak do tego podchodził, czy czasem na to nie trzeba wskoczyć, żeby przeskoczyć przez barykadę. Ale chyba nie. Jest tak to ustawione, że chyba nie. No, ale warto się właśnie rozglądać, bo tu już pod ścianą leży ktoś, który ma ze sobą przedmiot. Te fiolki takie niebieskie to są fiolki, które być może różnią się trochę kształtem i wielkością, ale też nazwą. I one są na takiej zasadzie jak w tych grach wszelkich Dark Souls, Soulsowych, tak powiem, że masz je w ekwipunku, rozbijając je, wypijając je, dostajesz duszę za nie. Więc to jest takie noszenie ze sobą pewnej ilości dusz. Pewnej to znaczy, że na pewno je dostaniesz, bo teraz jak zginę, no to stracę 412, jeżeli ich jeszcze raz nie podejdę, nie podniosę. Także te niebieskie butelki też w którymś momencie tam uzbierane, bo takie zbieram, zbieram, wykorzystam, dzięki temu będzie można podnieść poziom albo ulepszyć broń. No i tutaj jest w sumie rozwidlenie, bo jest droga w tamtą stronę, ale też jest tam droga. I to jest zawsze, tak jak mówię, często ta niepewność, w którą stronę powinienem pójść. Na razie pójdziemy tu. Mamy przeciwnika standardowego, który już był. Wystarczy podejść odpowiednio, kopniak i ginie.
A tu pojawia się nowy przeciwnik. I powiem szczerze, przeciwnik, którego trzeba się bać i trzeba go szanować. Dlaczego? Bo tu, o ile dobra, ja tu tego halabardą z odległości, można pomyśleć, spoko, ale jak on tymi kulami przywali, to naprawdę może chłopak nieźle tutaj zmiażdżyć człowieka. I gdybyś miał mało zdrowia, to być może nawet może spowodować śmierć na miejscu. O, takie uderzenie, on robi drugie uderzenie i patrzcie, ile zabrał mi zdrowia. Dlatego też, jak zobaczyłem, ile on zabiera zdrowia, bo teraz jeszcze jedno uderzenie i po mnie, to już zacząłem trzymać dystans. Tu co prawda mógłbym strzelić jeszcze ze strzelby do niego, byłoby prościej, ale można też na takiej zasadzie podejść, o i w sumie dostał ze strzelby, podejść halabarda, podejść, odskoczyć, podejść, halabarda, odskoczyć. W ten sposób, na spokojnie, byleby po prostu przejść. Byleby go pokonać i pójść dalej. Cały czas idziemy i zbieramy te dusze i mamy je ze sobą, więc to jest taka obawa, że jak teraz zginę, to będę musiał tutaj przyjść. Wszyscy wrogowie się odrodzą, dlatego część osób nie lubi tego typu gier, no bo potem trzeba to wszystko od nowa iść. Jakbyś tutaj gdzieś stracił życie. Biłem się teraz w miarę mocnym przeciwnikiem, więc tutaj jakiś masowy grób. Być może to tamten robot ich tutaj tak zneutralizował. Cały czas zbieram też różne właśnie butelki, różne eliksiry, granaty mrozu, unieruchomienia. I tu pomyślałem, że wrócę tam, przecież idę cały czas dalej, więc pora wrócić i sprawdzić, przecież tam była odnoga. Tutaj ta odnoga się ciągnie i ciągnie i cały czas jakby zmierzam gdzieś dalej. Więc trzeba wrócić i tutaj zobaczyć, co jest. A tu w zagrodzie jest pies, ale po drugiej stronie jest drugi pies. No i w tym momencie mamy dwa psy i trzeba się postarać. Na szczęście halabarda powoduje, że można zaatakować jednocześnie dwóch, tylko muszą się odpowiednio ustawić. No i myślę, że nie są tacy uciążliwi, tak jak mówiłem w tych wszystkich grach soulsowych, gdzie jak psy wpadają, no to już jest akcja, nie? Może są w miarę... są słabo wytrzymałe, tak trzeba powiedzieć.
Parę tam 3 ataki i giną. A jeszcze jak ulepszymy, zwiększymy siłę, no to może 2 nawet ataki. Ten przeciwnik nie stanowi wielkiego zagrożenia. Nawet można go z wyskoku przyatakować. Kamera powoduje, że, tak jak już mówiłem, że trzeba nad nią panować, bo jak za szybko zaczniesz ruszać, tu jest tyle też, no widzicie, że też ona jest tak blisko tej postaci. To powoduje, że robi ci się niedobrze. Od takiego szybkiego ruszania kamerą trzeba panować. Ten gość, niby taki mocarz, nie? Bo zieje ogniem i ma te miecze, to z halabardą naprawdę idzie to w miarę, bo on nie potrafi, on zaczyna ten ogień, startuje z tym ogniem, ale my halabardą go jakby stopujemy i on w tym momencie obrywa. Na szczęście nie ma tak, że on jest jakby niewrażliwy na nasz atak. I tu mamy właśnie drzwi, które możemy otworzyć skrótem, a skrót jest do Westalki. No i jest ten lancier. Ten lancier, mini lancier, który no nie w kij dmuchał. Patrzcie, rzucam w niego granatem. Jest tak, mimo tego, że jest namierzony, że czasem ten granat, no, czy on mu teraz coś zabrał? Bo wydaje mi się, że nie. Czasami te granaty nie dochodzą do celu. I to jest dziwne, bo szkoda tych granatów. Musisz być w miarę dobrze ustawiony, żeby on oberwał. A ten przeciwnik jest mocny. Ze strzelby dostał i ginie, no co ma zrobić. Tu mamy taki swego rodzaju skrót, żeby pozbierać tutaj te rzeczy. I tu właśnie potrzebuję kropli wody. Wydaje mi się, że gdybyśmy nie wzięli tej manierki, to nie moglibyśmy tutaj zrobić poniekąd questa pobocznego. Tu jeszcze mamy sztabkę brązu jako materiały. Prawdopodobnie będziemy mogli coś wytwarzać jeszcze z tych właśnie zebranych materiałów. No a tutaj, tak jak mówię, to trzeba chyba potraktować jako quest poboczny.
Here is something to quench your thirst.
Spełnij jej prośbę.
No tylko tutaj w sumie ja się teraz domyśliłem, że tu chodzi o to, że dała jej manierkę. Weź to za fatygę. No i daje nam granat, więc to też nie jest taka jakaś wielka nagroda. Bardziej może, no bo przecież trzeba znaleźć manierkę, trzeba znaleźć kobietę. Można tu normalnie i spokojnie nie przychodzić. I dostajesz granat. Bardziej dałbym tu jakąś broń, chociaż broń to już w ogóle jest super nagroda. No i dobra, i teraz mamy tam w sumie otwarty skrót i teraz trzeba wrócić w miejsce, gdzie mieliśmy jeszcze opcję, żeby pójść. Tutaj nie ma już przeciwników, więc też nie ma co siadać na westalkę, bo wszyscy się odnowią. No ale tutaj to już nie byliśmy. Tu już czyszczenia nie było. No i po kolei zwiedzamy każdy korytarz. Tutaj no to aż się prosiło, żeby za rogiem stał wróg. Biegniesz sobie, biegniesz, a nagle pach. Nie? Cyk, pyk, dobra. No i znowu ten mocarz. On jak się obraca, a najlepsze jest to, że w późniejszym etapie gry pojawiło się dwóch takich. Więc myślę sobie, ja cię z dwoma naraz się bić. Tylko że oni idą koło siebie i nagle jeden zaczyna się kręcić. A tu w ogóle wraca sobie, nie? I jak on się kręci, to tymi kulami zadaje obrażenia temu swojemu kumplowi. To niepotrzebnie podszedłem, patrzcie, jak mi zabrał życia. Zadaje obrażenia i można doprowadzić do tego, że jeden drugiego po prostu zabije. To jest zabawne i rzadko kiedy w grach spotykane, ale w sumie no tak powinno być, nie? Że dlaczego on kręcąc kulami nie miałby zadawać mu obrażeń, jak ten stoi obok. Dzięki temu w łatwy sposób można się jednego pozbyć. Tu jest o tyle to zagrożenie, że tak cały czas idę, że mam 1627 tych dusz. Tu chłopak bronił kufra, więc to powinien być tak, moduł krytycznej naprawy pierwszego stopnia. Pierwszego stopnia, więc będzie można go już użyć.
Mamy jedno gniazdo puste. Moduł krytycznej naprawy pierwszego stopnia. Ataki krytyczne przywracają niewielką pulę życia. Więc w sumie to jest, myślę, że przydatny, tylko nie wiem, w którym momencie jest atak krytyczny, bo tutaj nie ma żadnych punktów obrażeń. Nowy obszar. Ale to wydaje mi się, że tylko dlatego, że gdzieś tu zaczepiliśmy ten nowy obszar, bo te drzwi się nie otwierają. Możliwe, że z drugiej strony, no nie wiem. Na razie nie wiem, dlaczego tutaj jest nowy obszar się pojawił, bo teraz jesteśmy znowu w tym poprzednim obszarze. Tutaj się biliśmy przy kościele, no i teraz trzeba zwiedzać tam górę. Tutaj był ten masowy grób. No i standardowo zbieramy przedmioty po kolei. No i znowu pan z kulami. On nie jest, tak jak widzicie, ciężki, ale trzeba na niego uważać. To nie jest tak, że podejdziesz raz, dwa i już. To jest bardziej taka walka strategiczna. No i patrzcie, znowu dostał kulą i nic. Może jest odporny. Może tak być. Tu się zapędziłem w kozi róg. No, akurat w ścianę. Trzeba było zmykać. O, ten cios i jeszcze ten. To jest masakra, nie? Potem jeszcze taki z góry. Więc trzeba na pewno na to uważać, na niego. Jeden strzał, obrót, cios i padł. No i co? I kapsułka. Tacy mocni przeciwnicy powinni im dawać jakieś lepsze rzeczy, nie wiem. Tu ogólnie te klucze do modułów trzeba zbierać, bo żeby odblokować kolejne, to muszę mieć na przykład 3, żeby kolejny poziom odblokować. Więc w jakichś takich miejscach trudno dostępnych powinny być Powinny być takie właśnie jakieś nagrody lepsze. No i tu znowu jakieś miejsce. Okej, no tutaj ten z kulami bronił znowu skrzyni. Czyli mocny przeciwnik broni skrzyni. No i można powiedzieć, że no to chcesz nagrody, to masz. I mamy kiścień ognia. I sobie myślę, co to jest kiścień ognia? Jakiś przedmiot, jakiś moduł? Gdzie to się używa? Jakiś materiał? A okazuje się, bo tutaj w ekwipunku nic nie mamy, żadnego kiścienia ognia. Okazuje się, że kiścień ognia jest nie w ekwipunku, tylko w wyposażeniu. Mamy też granat właśnie unieruchomienia, ale tu w wyposażeniu kiścień ognia to jest broń. Broń, która ma całkiem niezłe statystyki. Ja widzę, że tutaj trzeba też patrzeć, z czym się taka broń skaluje. Patrzcie, jak wygląda kiścień ognia. To jest taki na łańcuchu, więc zasięgowy, więc też całkiem ciekawa broń. Jest dużo ciekawych broni. A to super atak L2, uderzenie. No i mam 2010 dusz. Trzeba uważać. No i pozostaje nam pójść. Tutaj te drzwi są jeszcze ciekawe, tylko że one są niestety nieaktywne. Pozostaje nam pójść w tamtą stronę. Tam jest jeszcze jakiś przedmiot, który się świeci. I to jest ta właśnie niepewność. No dobra, czyli trzeba wejść od drugiej strony, ale się okazuje, że nie, że można wskoczyć tak. I to czasami może zgubić człowieka, bo wydaje ci się, że nie możesz wejść. Na górze jest jakiś wartownik, a tu ciemność, widzę ciemność, nawet mimo tego, że mam kiść. Znowu fiolka. No i trzeba tego pana z góry załatwić kiściem. Kiść dobra broń, bo zasięgowa. No jakieś tam obrażenia też zadaje. Tylko że, no mówię, to trzeba się wprawić. Możliwe, że będzie tak, że całą grę przejdę z halabardą. Będę ją rozwijał i po prostu tylko na tych drugich broniach będę się bawił. No, to na pewno jak jesteś, nie wiem, w jakimś otoczeniu kilkunastu wrogów, to przydaje się. 2084, no to stracić, to już by było szkoda. Więc szukam z niecierpliwością westalki, żeby odpocząć, żeby wydać te, a tam jakiś ogień i gościu z kulami. Więc wydaje się, że tam może być boss. Ale nam przydałaby się westalka. No i bardzo dobrze to wygląda. Nie ma co ukrywać. Tu mamy przedmiot, a na górze jest facet, mały lansjer, który do nas strzela z granatnika, który ma w ręce.
Tu mamy jeszcze przedmiot i znowu. O, i jeszcze pan z kulami leci. Ale tu są drzwi. Cyk, można otworzyć? Można. Dobra. I bum. Skrót. Skrót do Westalki. Więc to wszystko jest dobrze połączone. I teraz pozostaje nam wrócić już tędy na spokojnie. Nie trzeba tam tego wszystkiego przechodzić. Mamy otworzony skrót, ale jeszcze 2084 dusze są do wydania. Więc dlaczego nie? Mamy tutaj moduły, tutaj mamy właśnie kiścień ognia. 2004 punktów. Wigor. Tutaj mamy życie. Więc no to tak przeważnie zręczność, siła i życie. Tam resztę, no nie wiem czy akurat w tej grze, ale przeważnie idę w te trzy statystyki. No i ten kiścień ognia. Całkiem dobra. Być może będzie całkiem dobra, całkiem przydatna sprawa. No i tych butelek miliony, nie? I tu właśnie mamy esencję, gdzie jak weźmiemy 10, bo mamy ich 10, to patrzcie, ile nagle mam dusz. 3484. Więc można znowu rozbudować naszą postać. Ja tutaj nie mam jakiegoś poziomu specjalnego, więc tutaj też trudno powiedzieć, jaki ja mam poziom. No ale tak jak mówię, przydaje się siła, przydaje się trwałość i wigor. Myślę, że tak będę rozbudowywał postać. I tutaj można jeszcze coś kupić w sklepie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Jak widać, dużo skrótów poodkrywanych, a w następnym spróbuję to nagrać. Zobaczymy, jak to będzie się nagrywało.